Nie trudno zauważyć, że nasza wieś co roku staje się ładniejsza, piękniejsza i zadbana. Wiele zostało zrobione, ale jeszcze wiele można zrobić, ale to nie czas ani miejsce na przedstawienie prac zrobionych i tych, co do zrobienia. Chciałam w tym miejscu podziękować tym wszystkim, którym prace na rzecz naszego sołectwa nie były dla mnie przykrym obowiązkiem, ale sprawiały mi wiele radości i przyjemności. Oczywiście nie zawsze było sielsko i anielsko, ale zawsze zwyciężało dobro lokalnej społeczności. Dziękuję przede wszystkim Radzie Sołeckiej, Zarządowi Koła Gospodyń Wiejskich, Ochotniczej Straży Pożarnej w Miedźnej, a także wszystkim mieszkańcom sołectwa. Wasza solidarność ze mną pozwoliła mi na normalne funkcjonowanie wśród Was. Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Wasza mądrość i pragmatyzm pokazały innym społecznościom naszej gminy, że w jedności jest siła, a jeśli jest wzajemne poszanowanie, zaufanie i zgoda, można wiele dobrego zrobić w każdym sołectwie dla wspólnego dobra. To dzięki waszemu zaangażowaniu były wieńce na dożynkach, piękne dekoracje na stołach, a goście na imprezach godnie przyjęci i ugoszczeni. Należy więc w tym miejscu wrócić do historii powołania mnie na sołtysa. Za kadencji naczelnika gminy Miedźna, pana Ryszarda Michalika, rozpoczęła się moja praca jako sołtysa. Z dużą pomocą w wykonaniu moich czynności, zaangażowania była pani Felicja Jankowska jako pani sekretarzowa. Jeszcze raz wszystkim bardzo mocno dziękuję za współpracę, a nowemu sołtysowi i Radzie Sołeckiej życzę udanej realizacji zaplanowanych zadań. Serdecznie dziękuję wszystkim.